Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, Adwent coraz bardziej się rozwija. Mamy już drugą niedzielę adwentową. Osobą ważną dzisiaj, tej niedzieli, jest święty Jan Chrzciciel, który wzywa swoich słuchaczy, również i nas, do nawrócenia. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Właśnie to jest zadanie adwentowe, ażeby prostować ścieżki, ażeby otwierać się na tego, który przychodzi. Zapraszamy Go do naszego życia, do naszego serca, do naszego domu, do naszego świata, do naszej codzienności. I drogi prowadzące do nas mogą być pokręcone, mogą być pogmatwane. Często jesteśmy ludźmi zaniedbania, chaosu, grzechu, ciemności. I to wszystko musi być wyrównane, wyprostowane, ażeby Pan przyszedł, ażeby Pan ogarnął nas swoją miłością. Dlatego trzeba, można powiedzieć, wyjść z siebie, ze swego serca, ze swego domu, ze swojej codzienności i poprostować ścieżki. Jan Chrzciciel mówi, że trzeba się nawrócić. To jest właśnie moment prostowania ścieżki. Prostowanie ścieżek, równanie pagórków, zasypywanie dolin, to jest właśnie nawrócenie. Nawrócić się to patrzeć wprost na Pana. Nawrócić się to przyjąć Jego słowo. Jan Chrzciciel woła jeszcze bardziej radykalnie. Trzeba przyłożyć siekierę do korzenia drzewa, ażeby wykarczować to wszystko, co jest złem, co jest grzechem. Wykarczować, wyciąć. To jest właśnie nawrócenie adwentowe. Do tego właśnie Pan nas wzywa. Taki był Jan Chrzciciel, który wołał ludzi wokół niego obecnych właśnie do takiej postawy. Dzisiaj on też nas wzywa, ale tak jak zapowiedział, on chrzcił wodą ludzi, a my będziemy ochrzczeni Duchem Świętym. Zostaliśmy ochrzczeni Duchem Świętym. Trzeba się poddać Duchowi Świętemu, trzeba przyjąć łaskę Ducha Świętego, ażeby wykarczować grzech, ażeby się nawrócić. Nieustannie więc musimy wołać: przyjdź Duchu Święty. Również w Adwencie wołać: przyjdź Duchu Święty. To Duch Święty pokazuje nam nasze korzenie naszych grzechów, pokazuje nam nasze grzechy, nasze nierówne ścieżki, drogi, wszystko to, co jest pogmatwane i co jest chaosem jakimś.
Przyjdź, Duchu Święty, tak wołajmy dzisiaj. Jezus nam daje swego Ducha, dlatego bądźmy pewni, że gdy Go przyjmiemy, gdy przyjmiemy Słowo Boże, nawrócimy się. Nasze spotkanie z Bogiem będzie rzeczywiście owocne. Amen.